Cześć, e, dzisiaj zrobię filmik e, o ubieraniu się do szkoły. E, filmik jest na życzenie użytkowniczki Baby tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Ona prosiła o, o filmik o fajnym ubieraniu się do szkoły, natomiast e, fajne e, może mieć wiele znaczeń, e, jeśli chodzi o różne osoby, więc ja pokażę e, kilka różnych jakby stylów. E, I tutaj jest najważniejsze dla mnie wygoda. Wygoda, ponieważ idziemy do szkoły e, no, zazwyczaj na kilka godzin, prawda? E, więc ważne, żeby nie siedzieć tam jak na szpilkach, tylko żeby było wygodnie. E, również jest bardzo ważny dress code, czyli e, to, że szkoła jest miejscem, w którym, do którego idziemy po to, żeby zdobywać wiedzę, e, a niekoniecznie jakby skupiać na sobie uwagi. Więc też jest ważne, żeby wyglądać schludnie. Natomiast jakby robię to, to mm, na przekroju jakby wszystkich szkół, nie tylko na przykład studentów czy, czy licealistów, tak? Tylko wiesz, myślę, że chciałabym, żeby młodsze osoby też mogły z tego coś wynieść, więc pokażę różne stroje. Miałam trochę problem z butami, ponieważ wiadomo, że w niektórych szkołach trzeba zmieniać te buty. Natomiast e, pomyślałam, że będę bardzo głupio wyglądać w domowych kapciach, więc po prostu będę mm, używała do tego e, takich butów, w których chodzę mm, po dworzu. E, no i co? No i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy. Tak, więc pierwszy strój, e, strój taki bardziej, e, bardziej taki, e, powiedziałabym, oficjalny, elegancki, natomiast nie do końca, ponieważ mamy tutaj takie bardzo młodzieżowe elementy, jak na przykład e, taka bluzka z twarzą, biała, taki zwykły t-shirt z krótkim rękawkiem, pasek. E, pasek mam, e, pasek mam od mojej mamy, to jest pasek, e, nawet powiedziałabym, że z jej młodości. Do tego mam takie e, dżinsy e, w paski granatowo-szare, bardzo ładnie to wygląda zestawienie kolorystyczne. Do tego mam takie buty e, a la emo e, i marynarkę. Marynarkę z H and M-u, kupiłam ją z przeceny chyba dwa lata temu. Natomiast teraz podwinęłam sobie rękawki i ma taki, dzięki temu ma taki bardziej nowoczesny wygląd. No jakiś zegarek, bransoletka. Aha, i do tego może być jeszcze mm, taka torebka, którą już Wam pokazywałam. Torebka z kokardą. No i tak wygląda mój, moja pierwsza propozycja do szkoły. Teraz kolejna.
E, to jest kolejny, kolejna moja propozycja do szkoły. E, bardzo taka e, luźna, kolorowa, mm, optymistyczna. E, mam buty a la emo, różowe, do tego leginsy w, leginsy kupione w Bershce. E, leginsy imitujące dżinsy. Takie na gumce. Fajna sprawa. E, bluzka z różowym samochodem. Do tego kamizelka ze strychu mamy. Taka z młodości też. Broszka mamy też, taka pożyczona. E, I naszyjnik z H and M z myszką Miki. Taki, e, i kolczyki jeszcze, mm, kółka fioletowe. Bardzo kolorowy, myślę, że taki e, fajny, luźny strój. Do tego bym wzięła taką torebkę e, fioletową na rękę. Natomiast e, to jest, gdy mamy w szkole ciepło, tak? Natomiast bywa, że w szkole niekoniecznie grzeją, dlatego możemy zamiast kamizelki założyć, e, założyć taką bluzę z H and M-u, którą pokazywałam już w zakupach. Taką bluzę z H and M-u. Też będzie fajnie, bo kolorowo, natomiast trochę, e, e, trochę nas, że tak powiem, e, ogrzeje, tak? Trochę będzie mniej cieplej, z kapturkiem. Więc to była druga propozycja do szkoły. Trzecia moja propozycja, jeśli chodzi o strój do szkoły, e, to jest tak, turkusowe buty, e, leginsy, to są takie delikatnie połyskujące, e, sukienka, którą już pokazywałam, e, sukienka z mango, koraliki zawiązane na ręku jak bransoletka, turkusowe kolczyki, może być też taka turkusowa chusta e, na szyję, taka, mm, taki, to jest taki motyw ludowy. Natomiast niekoniecznie może być, ja myślę, że nawet bez tej chusty, e, taki po prostu czarny, zwykły strój, do tego turkusowe dodatki i moim zdaniem fajnie to wygląda. Nie jest, nie jest przekombinowane, jest takie skromne, ale jednak e, rzuca się w oczy. Także to był mój strój trzeci do szkoły. Czwarta moja propozycja do szkoły, w której użyłam spódniczki. I właśnie o tej spódniczce, o tej spódniczce chciałabym chwilę porozmawiać, ponieważ e, mm, dla niektórych może być to zbyt krótka spódniczka i od razu powiem, że nie każda chce wybierać, tak? Każdy ma e, wybrać jakby swój styl i w tym, w czym będzie się czuł dobrze. Natomiast moim zdaniem e, ta spódniczka nie jest za krótka i ja jestem teraz na studiach i chodzę tak ubrana do szkoły i nie widzę w tym żadnego problemu. Natomiast mam tak, muszkieterki czarne, które już pokazywałam, e, leginsy, które miałam wcześniej, Taką spódniczkę z H and M, którą kupiłam na przecenie. Do tego mam taką bluzkę z Zary, z taką kokardą. Ona też ma tutaj narysowaną twarz, natomiast e, przez to, że włożyłam e, bluzkę w spódniczkę, to widać tylko kawałek oka i włosy.
Wolę wyprowadzić się nie dam.
Pasek, e, który użyłam e, z, ze spódniczki z H and M, który był, był w komplecie.
Przeniosłem swój biznes do Ery, bo u was grunt jest taniej. Teraz to inne w sieci dzwonię za dziesięć groszy.
Tak to wygląda.
A do Ery jak zwykle zaprosił.
Natomiast e, gdy będzie chłodniej, można założyć na to czarny sweterek.
Internet stacjonarny też u nich wzięłam. Super promocji dla firm, tylko za jeden złoty.
Taki długi.
Przenieś swój biznes do Ery. Samsung Galaxy z tysiącami aplikacji dostępnych w Android Market.
Tutaj użyłam e, kolory czerń i biel.
Już od złotówki. Takie rzeczy tylko w Erze.
Natomiast można też dołożyć inny kolor swetra, który też by to fajnie wyglądało ciekawie. I tak wygląda e, moje ubranie e, czwarte.
Co dalej z Januszem Palisotem? Decyzja po południu o siedemnastej piętnaście zbiera się zarząd P O. Ewakuacja szkoły po groźnym znalezieniu.
I już piąta moja propozycja do szkoły. E, jest to taka pozycja bardziej taka już zwyczajna, czyli po prostu e, buty znowu a la Emu, e, takie habrowe, do tego e, spodnie z Zary, do tego taka bluzeczka e, z H and M, którą kupiłam w second handzie, a kamizelka, którą już pokazywałam. Możemy zrobić sobie taki, e, taki apaszik, taką kokardę też w kolorze habrowym i zegarek również w tym kolorze. I tak to wygląda. Natomiast gdy ktoś pomyśli, że w tej kokardzie wyglądam głupio i by tak nie chciał, to możemy oczywiście kokardę rozwiązać. A nie, nawet, nawet wygląda fajnie, jak tak jest po prostu, prawda? Natomiast gdy ktoś nie lubi, może to na przykład y, mogłoby tak już zostać z tymi dwoma akcentami habrowymi. Natomiast mam tu jeszcze taki pasek, który ostatnio dostałam z Vero Mody, który jest również w takim kolorze i ewentualnie moglibyśmy użyć paska. O, tak to mniej więcej by wyglądało. Tak to by wyglądało. To jest taki już taki bardzo prosty strój. Natomiast jak zapewne zauważyliście, to ja jakby kształtuję strój dodatkami. Lubię takie proste rzeczy, które są proste same, same w sobie, natomiast, natomiast jakby zmieniam je dodatkami. W zależności od tego, jakie dodatki dobiorę, taki ten strój nabiera charakter. Mam nadzieję, że pomogłam, pomogłam użytkowniczce, która prosiła mnie o, o to, żebym zrobiła taki filmik. Staram się robić filmik, który, który pomógłby Pomógłby osobie, która idzie na przykład na studia, bądź e, idzie do gimnazjum czy liceum. E, myślę, że do takich strojów nauczyciele nie powinni się przyczepiać, e, ponieważ nie pokazujemy tutaj ani jakichś wielkich dekoltów, ani brzucha. E, jest to schludny strój, natomiast e, modny, myślę. E, I słuchajcie, piszcie, czy Wam się podobało, a co o tym myślicie. I zapraszam do oceniania. Pozdrawiam Was serdecznie.